Dzień dobry, Anna Trzosek, Ośrodek Psychoterapii Otuleni w Gdańsku i Barwy Psychiki. Zapraszamy serdecznie dzisiaj do wywiadu z Jowitą Sobieraj, trenerką TUS, czyli treningu umiejętności społecznych.
Dokładnie.
Prowadzisz zajęcia dla dzieci i młodzieży. Witaj, Jowito.
Dzień dobry, miło mi bardzo.
Okej. TUS składa się z pewnych określonych komponentów, które są realizowane w trakcie tego treningu. Powiedz, jaki element, który komponent jest dla Ciebie szczególnie ważny podczas prowadzenia TUS dla dzieci i młodzieży?
Tak, no dla mnie najważniejszym komponentem, tak odpowiem może prosto, jest przede wszystkim samoocena i poczucie wartości. Czyli coś, na co niezwykle stawiam i to, co teraz obecnie jest najtrudniejszym i też takim największym problemem wśród młodych ludzi. Także tutaj.
Samoocena. W tym słowie zawarte są dwa słowa. Sam siebie oceniam, co wpływa na to, jak się sam ze sobą czuję, jak dziecko czy młody człowiek buduje tą własną ocenę siebie. Gdzie on szuka informacji na ten temat?
No właśnie to jest bardzo ciekawe, bo to się zaczyna przede wszystkim od domu, bo dziecko szuka autorytetu i znajduje go najczęściej w rodzicach, w mamie i tacie. Potem przechodzimy do szkoły, w której spędza czasem nawet większą ilość godzin niż w domu, czyli szuka u rówieśników, szuka w nauczycielach, którzy go chwalą bądź karcą.
Co znajduje u rówieśników, co znajduje u tych rodziców najczęściej w Twoim gabinecie, co się pojawia?
No ja niestety mam osoby, które no nie znajdują tutaj spokoju, takiej pochwały, takiego otulenia.
A co znajdują?
Duże oczekiwania najczęściej.
Presja.
Duże oczekiwania, presja, taki natłok informacji.
Jak brzmi ta presja ze strony rodziców w kierunku dziecka?
To się zaczyna od drobnych rzeczy. Często mogłabyś coś zrobić, mogłabyś może się czymś zająć, jesteś leniwa, leniwy, porównywanie się, ktoś ma gorzej, ktoś ma lepiej.
Znowu leżysz, nic nie robisz.
Tak, nie robisz, oceny takie, może fajnie by było, gdybyś miała czwórki albo piątki, a nie tylko trójki.
Popatrz na Kasię, czy popatrz na Sandrę, ona ma cały czas szóstki, a ty tylko czwórki z matematyki.
Tak, dokładnie. I tak, i to się zaczyna od tego, a potem idziemy do szkoły, gdzie są oczekiwania nauczycieli, że no, trzeba się śpieszyć, bo zaraz sprawdzian, bo zaraz końcówka roku, bo zaraz matura.
I tu jest kolejna presja, kolejny natłok informacji przytłaczający, no i samokrytyka też, tak, że to dziecko też wobec siebie chciałoby być w porządku i widzi to zmęczenie, ale z drugiej strony musi zadowolić wszystkich wokół.
Czego doświadcza dziecko wtedy pod wpływem tej presji?
Zagubienia, tak, zagubienia, takiej niemocy, braku sprawczości, że każdy chce nim zarządzać, a ono nie ma siły. I to doprowadza do różnego rodzaju lęków, do depresji bardzo często. Dzieci po prostu przez natłok bodźców, informacji, presji.
Czy dzieci się złoszczą? Czy po złości można poznać, że dziecko zaczyna się buntować, oporować i spotyka się, widzisz, znowu jesteś niegrzeczny, znowu pyskujesz, znowu wchodzisz w dyskusję, idź się zajmij.
Oczywiście. Oczywiście. Mhm. Tak. Dorośli widzą często tylko to, że dziecko się denerwuje, ale nie wchodzą w temat, dlaczego tak się dzieje.
Mhm.
Że dlaczego to dziecko nie chce rozmawiać, dlaczego to dziecko unika konfrontacji, dlaczego to dziecko się chowa, dlaczego to dziecko pyskuje. No nie pyskuje, tylko po prostu już często to jest sygnał, że ja jestem bezsilny w tym, że ja chcę w końcu coś powiedzieć, co mnie boli, a nie mam na to przestrzeni, bo są ciągle oczekiwania, bo jest ciągła presja i skupianie się bardzo często, co ten rodzic chce, bez pytania w drugą stronę, tak?
Wychodzę z takiego doświadczenia z jakimi przekonaniami na swój temat?
Że jestem beznadziejny bardzo często, że nie mam wartości właśnie, bo mówimy o wartości jako wiara w siebie, jako patrzenie na siebie pozytywnie, na to, że ja mam wpływ i poczucie koherencji, że mam sens, a tego nie ma nagle.
Jestem niewystarczający?
Pytamy, tak, tak, jestem beznadziejny, niewystarczający, tak, to ja jestem ten zły, to ja zawsze muszę przepraszać, bo nie słyszę tego od rodzica w drugą stronę.
Coś ze mną jest nie tak? Jak pomagasz dzieciom?
No, przede wszystkim <laughs> tak.
Jak odwracasz, można powiedzieć, jak to odwrócić teraz?
Tak, no przede wszystkim ja się skupiam tutaj na rozmowach z rodzicem. To jest pierwszorzędne dla mnie, żeby tutaj rodzicom rozjaśnić wielkość sprawy i wielkość problemu, a potem rozmawiam z samym dzieckiem, czyli chwalimy dziecko za nawet te najdrobniejsze rzeczy, które robi. Często to jest nawet wstawanie z łóżka, tak? Bo to dochodzi czasem do takich problemów, że dziecko ma z tym problem i trzeba go za to pochwalić, czy nam się to podoba, czy nie. To jest przerażające, tak? Ale taka jest prawda i z nią się trzeba liczyć i rodzice muszą zostać uświadomieni.
Przeciążenie, jak sama nazwa układu nerwowego pod wpływem tej presji, tych obowiązków, tych oczekiwań, tak przygniata, że ja nie miałam siły wstać do szkoły.
Tak. Tak.
Pochwalić za starania, a nie za sukces?
Tak. Za to, jaką drogę to dziecko musi przejść, żeby coś zdobyć, żeby pójść do tej szkoły, żeby wstać z łóżka, żeby dostać pozytywną ocenę. O to nam chodzi. Nie o wynik, a o samą drogę, jaką to dziecko przechodzi i nie chwalenie udało ci się, tylko zobacz, co zrobiłeś, ty tego dokonałeś, ty masz tą sprawczość, która no Jest niesamowicie czasem obciążająca, ale jest i to się liczy.
Mhm. Czyli sprawczość, wskazywanie, masz wpływ, robisz, dajesz radę i to też ma sens, ale te małe kroczki, pochwalenie, docenienie, co jeszcze rodzic może zrobić, żeby ta samoocena dziecka
Tak, masz sens. Wzrost.
wzrastała i żeby ta współpraca z tobą, jako tą trenerką TUS, była satysfakcjonująca jedną i drugą stronę.
Mhm. Mhm. Dzieci potrzebują bliskości i rodzice często odseparowują się w natłoku swoich spraw i obowiązków, ale to nie chodzi o to, żeby robić coś wielkiego, to chodzi o to, żeby dać po prostu tą bliskość, zapytać się, jak się czujesz, co u ciebie słychać, co klikasz w tym telefonie, co przeglądasz.
Małe gesty, takie
Tak, zainteresować się i to już podnosi dziecku to poczucie jestem ważny.
małe gesty, więcej małe gesty, ale systematyczne gesty, uwagi, troski, obecności, zainteresowania.
Tak.
To wszystko może pomóc dziecku w budowaniu własnej samooceny, w poczuciu własnej wartości, co niezwykle jest ważne dla dorosłego życia dziecka.
Tak. Istotne. Dokładnie.
I tutaj będziemy się zatrzymywać.
Dziękuję.
Te zajęcia TUS prowadzisz w Ośrodku Psychoterapii Otuleni w Gdańsku, gdzie Państwa serdecznie zapraszamy.
Otuleni.
Z Jowitą Sobieraj, trenerką TUS, rozmawiała Anna Trzosek z Ośrodka Psychoterapii Otuleni w Gdańsku. I zapraszamy na kanał Barwy Psychiki, gdzie Państwo znajdziecie wiele wywiadów jeszcze z Jowitą Sobieraj i ze mną, ale też z innymi specjalistami. Dziękuję ślicznie i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.